Jak oczyścić jelita domowym sposobem? Potrzebujesz tylko szklankę wody letniej albo wody o temperaturze pokojowej i łyżeczkę siemienia lnianego. Odstaw teraz naszą miksturę na kilka minut i gotowe. Mielone siemię lniane wraz z wodą pomaga oczyścić okrężnicę, czyli jelito grube, i wypłukać z niego toksyny. A jakie ma jeszcze działanie? Ułatwia wydalić niestrawione substancje z organizmu i zwiększa witalność, pomaga schudnąć, poprawia ogólny stan zdrowia psychicznego i fizycznego, wzmacnia układ odpornościowy i zmniejsza ryzyko zachorowania na raka okrężnicy. Taką mieszankę spożywaj przez 3 tygodnie, 30 minut przed śniadaniem i 30 minut przed pójściem spać. Złogi, które znajdują się w jelitach, mogą powodować różne choroby, ponieważ toksyny ostatecznie dostają się do krwioobiegu. Nasza mieszanka pomoże całkowicie oczyścić okrężnicę, usuwając nadmiar śluzu i kału, ale zachowa nienaruszoną mikroflorę jelitową. Polub ten filmik i zaobserwuj mnie po więcej. Buziaczki!